Panie Jezu. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z nami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
My jesteśmy pokoleniem Jana Pawła II. I z tego jesteśmy dumni. Na przykład jeżeli chodzi o moje kapłaństwo, to od momentu, kiedy już miałem świadomość tego, że jestem księdzem i tak dalej, to bardzo mi potrzeba było jakiegoś dotknięcia takiego absolutnego. I takim absolutnym dotknięciem z łaski od Boga to była obecność Ojca Świętego. Do końca życia Ojca Świętego ciągle podglądałem te moce, które nam pomagają nie tylko wiarę umocnić, ale żyć. I przyszła taka dziwna rzecz od Ojca Świętego. Mianowicie, jak gdyby tak podrzucił nam coś. Dwie książki. I jedna książka to jest taka, jak nazywałem to jest tryptyk rzymski. I w tym tryptyku rzymskim jest pierwsze słowo, to dziwne zdumienie. I ono między innymi zrobiło to, że patrzymy na to wszystko, co się dzieje wokół nas przez pryzmat takiego filozofa, takiego człowieka, który